Dziękuję bardzo.
Pani, pani nie wpuściła mnie, ponieważ nie mam maseczki. Ja twierdzę.
Proszę pana.
Proszę pani, jaka jest definicja maseczki?
Proszę pana, tu jest coś takiego.
Jaka jest definicja maseczki, proszę mi powiedzieć?
Tu jest coś takiego. Proszę to nagrać.
Jaka jest definicja maseczki?
I dziękuję bardzo.
Jaka jest definicja maseczki?
Odstępuję od czynności. Dziękuję, do widzenia.
Jaka jest definicja, na jakiej podstawie odstępuje pani od czynności? Jaka jest definicja maseczki, proszę mi powiedzieć? Nie zostałem wpuszczony na komisariat. Proszę bardzo. Także jak niestety nie zacząłem od razu nagrywać, ale jak widzicie, pani uznała, że to nie jest maseczka i odstępuje od czynności. Nie pozwoliła mi wejść na y, przesłuchanie, y, także nie wiem co dalej. Byłem y, zabezpieczony w odpowiedni sposób. Pani miała jakąś śmieszną szmatkę na ryju, ale y, moja maska najwyraźniej pani się nie spodobała i y, nie postanowiła odstąpić od czynności. Zobaczymy, co będzie dalej.
Jak to się stało, powiedzcie mi, że trzy miesiące później nagle wszyscy zapomnieli o zwidzie dziewiętnaście? Jak to się stało, że Putin w jeden dzień wyleczył świat z zarazy i nawet ZOMO przestało ścigać nienawistników, którzy śmieli chodzić bez podpaski na ryju, gdy do Polski wjechały bez dokumentów, w tym tak zwanych paszportów szczepionkowych, miliony nieszczepionych Ukraińców bez masek, których Polacy ugościli w domach, mimo że trzy miesiące wcześniej każdy mógł zabić babcię i dziadziusia tylko dlatego, że tak mówili tak zwani eksperci w T V. Jak do tego doszło? Wyciągnęliście lekcję z tej operacji na otwartej czaszce? Ta sytuacja miała miejsce dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Chwilę później Putin zaczął denazyfikację Ukrainy i nagle wszystko się skończyło.